Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie i zapraszam do wzięcia udziału w hipnozie, autohipnozie, która będzie wspomagała proces Twojej nauki, Twój mózg, Twoje myśli, Twoje przekonania będą skierowane w tą stronę, aby w większym stopniu przyswajać tą wiedzę, której w danym momencie potrzebujesz lub tą wiedzę, której w tej chwili chcesz się nauczyć, chcesz ją przyswoić. Proszę na początku tej sesji usiądź wygodnie w fotelu, połóż się, tak aby było Ci wygodnie przez cały czas trwania tej sesji. Weź przyjemny, głęboki oddech i zacznij się odprężać, relaksować. A teraz koncentruj swój wzrok na jednym punkcie. Może to być punkt, który teraz widzisz na ekranie, lub najlepiej, gdyby był to punkt na suficie pokoju, w którym się znajdujesz. Unieś powieki do góry bardzo, bardzo wysoko, tak jak tylko potrafisz. Wpatruj się w ten punkt, koncentrując się wyłącznie na moim głosie i na tym, aby obserwować ten punkt tak długo, aż powiem, żebyś mógł zamknąć oczy. Ja za chwilę zacznę odliczać od 10 do 1, a ty ciągle, ciągle wpatruj się w ten punkt, odprężając się, relaksując i obserwując ten punkt. Poczuj, jak twoje ciało się odpręża coraz bardziej i bardziej i poczuj, jak dryfujesz przyjemnie w dół wraz z każdą wypowiedzianą przeze mnie cyfrą. Odprężaj się głębiej, koncentrując się wyłącznie na moim głosie i obserwacji tego punktu. 10. Odpręż się głębiej. Obserwuj ten punkt. 9, 8. Ciągle obserwuj ten punkt. 7, 6. Twoje oczy mogą lekko łzawić, możesz odczuwać zmęczenie. 5, to jest zupełnie normalne. 4, obserwuj nadal ten punkt. 3, ciągle obserwuj ten punkt. 2 i 1. Teraz możesz zamknąć oczy. Twoje powieki opadają swobodnie, a ty odprężasz się coraz głębiej, głębiej i głębiej. Twoje oczy są teraz zamknięte, a ty się odprężasz coraz bardziej i bardziej i myśl teraz tylko o rozluźnieniu każdego mięśnia swego czoła, aż do czubka głowy i po końce palcy nóg. Po prostu odprężaj się, wsłuchując się w mój głos, koncentrując się na moim głosie, poczuj się przyjemnie zrelaksowany jeszcze bardziej i bardziej.
Zauważ teraz, jak dobrze zaczynasz się czuć. Masz wsparcie, więc możesz się rozluźnić i odprężyć. Wdychaj i wydychaj powietrze. Zwróć uwagę na swój oddech i wsłuchaj się w rytm oddychania i uspokój go, uspokój swój oddech. Zdaj sobie sprawę z normalnych dźwięków, które cię otaczają. Te dźwięki są dla ciebie przyjemne, relaksują cię, odprężają. Możesz je również zignorować. Wszystko, cokolwiek usłyszysz od tej chwili, tylko pomoże ci się odprężać aż do zakończenia tej sesji. A kiedy robisz wydech, uwolnij wszelki stres, wszelkie napięcie z wszystkich części ciała i z myśli. Po prostu go uwolnij. Poczuj teraz, jak wszystkie stresujące myśli przebiegają przez twoją głowę, kłębią się i wirują, i poczuj, jak zaczynają odpływać coraz dalej, dalej i dalej. I odpręż się. Pozwól, by rozluźniły się wszystkie mięśnie twojej twarzy, szczególnie mięśnie szczęki. Rozchyl trochę szczęki i rozluźnij ten obszar twarzy. Właśnie w tym miejscu gromadzi się napięcie i stres, więc upewnij się teraz, że rozluźniłeś szczęki. Poczuj, jak odprężenie przechodzi na twoje skronie i rozluźnij mięśnie w skroniach. Kiedy myślisz o rozluźnieniu tych mięśni, one się rozluźniają. Poczuj, jak się rozluźniają. Poczuj, jak się rozluźniają. Kiedy się odprężysz, będziesz w stanie dryfować i wpływać w coraz głębszy, jeszcze głębszy poziom całkowitego odprężenia. Nadal się odprężaj. I teraz rozluźnij wszystkie mięśnie swego czoła. Poczuj, jak gładkie są te mięśnie, gładkie i rozluźnione, i pozwól odpocząć oczom. Wyobraź sobie, że twoje powieki są tak ciężkie, tak bardzo ciężkie i rozluźnione. Teraz rozluźnij wszystkie mięśnie karku i ramion.
Poczuj, jak spada ci z ramion wielki, wielki ciężar, a ty odczuwasz ogromną ulgę. I czujesz się lżejszy i bardziej zrelaksowany. I wszystkie mięśnie twego karku i ramion się rozluźniają. Poczuj, jak to kojące odprężenie przechodzi niżej, coraz niżej na twoje plecy, coraz niżej i niżej, do dolnej partii pleców, aż do dolnej partii pleców, gdzie mięśnie także się rozluźniają. Z każdym oddechem, który bierzesz, poczuj, jak twoje ciało dryfuje, opadając coraz niżej, coraz niżej i niżej w całkowite odprężenie. Rozluźnij wszystkie mięśnie, odprężając się jeszcze bardziej i bardziej. Rozluźnij mięśnie ramion, rąk i dłoni, aż do końca palców u rąk. Niech twoje ręce staną się bardzo ciężkie, tak ciężkie i odprężone i całkowicie rozluźnione. Możesz poczuć mrowienie w palcach, to jest zupełnie normalne. Możesz odczuć gorąco w dłoniach i to też jest w porządku. Możesz odnieść wrażenie, że nie jesteś w stanie unieść rąk, tak są rozluźnione, tak ciężkie i rozluźnione. Opadły swobodnie. I teraz jeszcze raz wciągnij powietrze, rozluźnij mięśnie klatki piersiowej. A kiedy robisz wydech, poczuj, jak odprężają się mięśnie brzucha. Kiedy robisz wydech, rozluźnij wszystkie mięśnie brzucha. Puść je. A teraz wszystkie mięśnie nóg. Poczuj, jak się rozluźniają i są zupełnie odprężone, aż po końce palców. Zauważ, jakie to miłe uczucie, kiedy twoje ciało dryfuje i opada, coraz głębiej i głębiej odprężone. Kiedy odprężasz się coraz głębiej i głębiej, Wyobraź sobie piękne schody. Piękne, wspaniałe schody prowadzące cię do twojego wyjątkowego, spokojnego i uroczego miejsca. Za chwilę możesz zacząć wyobrażać sobie, jak spokojnie, łagodnie i lekko schodzisz w dół po tych schodach w dół, coraz niżej i niżej. Kroki prowadzą cię do bardzo spokojnego, bardzo wyjątkowego dla ciebie miejsca. Możesz wyobrazić sobie dowolne miejsce. Być może cieszyłbyś się z przebywania na plaży, gdzie powietrze jest czyste i świeże, woda przejrzysta i czysta, gdzie szum fal cię uspokaja i relaksuje. Każde miejsce jest dobre. Za chwilę zacznę odliczać od 10 do 1, a ty możesz wyobrazić sobie schodzenie po stopniach tych schodów w dół. I kiedy schodzisz w dół, poczuj, jak twoje ciało się odpręża coraz bardziej i bardziej, jeszcze bardziej. Poczuj, jak twoje ciało dryfuje w dół wraz z każdym kolejnym krokiem i odpręż się jeszcze głębiej. 10. Odpręż się jeszcze głębiej. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Głębiej, głębiej, coraz głębiej i głębiej odprężony. A teraz wyobraź sobie to spokojne i wyjątkowe miejsce. Możesz wyobrazić sobie to wyjątkowe miejsce, a być może nawet je poczuć. Jesteś na plaży, gdzie powietrze jest czyste i świeże, woda idealnie czysta. Możesz poczuć piasek pod swoimi nogami. Idziesz, słyszysz szum fal, obserwujesz słońce, które powoli opada w dół ku zachodowi.
Jesteś coraz bardziej i bardziej, jeszcze głębiej zrelaksowany. Fale przypływają i odpływają. W oddali widzisz ptaki, które latają. Unoszą się delikatnie i swobodnie. Wiatr delikatnie muska po twoim ciele. Słońce delikatnie ogrzewa twoje ciało. Słyszysz szum fal. Fale przypływają i odpływają. Przypływają i odpływają. Odczuwasz przyjemny zapach morskiej bryzy. Czujesz się wspaniale. Jesteś tam sam i nie ma nikogo, kto by ci przeszkadzał. Jest to dla ciebie najspokojniejsze miejsce na świecie. Wyobraź sobie, że tam jesteś i poczuj, jak przepływa przez ciebie fala spokoju i jak dobrze się czujesz i cieszysz się tymi pozytywnymi uczuciami. Zatrzymaj je na długo po zakończeniu tej sesji, na resztę dnia, na wieczór, na jutro i już na zawsze. Pozwól tym pozytywnym doznaniom wzmacniać się coraz bardziej i bardziej, razem z dobrym samopoczuciem. A za każdym razem, za każdym razem, kiedy wybierzesz ten rodzaj odprężenia, będziesz w stanie relaksować się coraz głębiej i głębiej. Mimo stresu i napięcia, które może pojawić się w twoim życiu, możesz być teraz spokojniejszy, bardziej odprężony, opanowany i zdolny odpierać stres, napięcie oraz trzymać się od siebie z daleka. Po prostu je odpierać i trzymać z dala od siebie. A te pozytywne uczucia pozostaną z tobą i jeszcze bardziej się wzmocnią w ciągu dnia, kolejnych dni i tygodni, kiedy ty będziesz nadal głębiej i głębiej się odprężał. Wyobraź sobie, że jesteś dobrym uczniem. Wyobraź sobie teraz to. Jesteś dobrym uczniem. Doskonale się uczysz. Szybko się uczysz. Wyobraź sobie to. Wyobraź sobie, że jesteś sportowcem, który właśnie ma rozpocząć trening. Sportowiec musi nauczyć się odpowiednio poruszać, musi nauczyć się zasad swojej dyscypliny, zanim osiągnie dobre wyniki. Jesteś sportowcem, który zaczyna pracować, doskonalić swoje umiejętności, by móc osiągnąć swoje cele.
Teraz wyobraź sobie, że znajdujesz się w miejscu, które wybrałeś do nauki. Jest ono przyjemne, wygodne. Dobrze się tu czujesz. Wyobraź sobie porę dnia, którą wybrałeś do nauki i siebie, jak zaczynasz się uczyć, jak koncentrujesz się na tej pracy. A gdy koncentrujesz się na pracy, odcinasz się od wszystkich odgłosów rozlegających się dookoła. Gdy koncentrujesz się na nauce, odcinasz się od wszystkich odgłosów rozlegających się dookoła. Zaczynasz się koncentrować jeszcze bardziej i bardziej, przyswajając sobie wszelkie potrzebne wiadomości. Zapamiętujesz wszelkie informacje, które przyswoiłeś i przypominasz sobie szybko i z łatwością, kiedy tylko zaistnieje potrzeba. Wyobraź sobie ponownie. Zaczynasz się koncentrować na nauce. Przyswajasz sobie wszelkie potrzebne wiadomości. Zapamiętujesz wszystkie informacje, które przyswoiłeś i przypominasz je sobie szybko i z wielką łatwością, kiedy tylko zaistnieje taka potrzeba. Możesz do nich sięgnąć, kiedy ich potrzebujesz i możesz do nich dotrzeć szybko i z łatwością. Jesteś pewny swoich możliwości. Jesteś inteligentny i uczysz się szybciej, coraz szybciej i szybciej, ponieważ cała wcześniejsza nauka udowodniła ci to, że jesteś zdolny i chcesz osiągnąć cel. Cała wcześniejsza nauka udowodniła ci to. Jesteś zdolny i chcesz osiągnąć cel. Widzisz siebie i wyobrażasz sobie, że koncentrujesz się i uczysz. Codziennie koncentrujesz się i masz wiele, wiele entuzjazmu i chcesz się uczyć. Chcesz się uczyć, ponieważ rezultaty tej nauki będą dla ciebie pozytywne. Chcesz się uczyć. Wiesz, że rezultaty tej nauki będą dla ciebie pozytywne. Wiesz, że praca, którą w to wkładasz, jest dla ciebie pozytywna. Jest dla ciebie pozytywna. Teraz wyobraź sobie to, czego chcesz się uczyć. Skoncentruj swoje myśli na tym, czego chcesz się uczyć.
Przypomnij sobie to, jaki jest twój cel tej nauki. Przypomnij sobie ten cel i widzisz siebie, wyobrażasz siebie, że koncentrujesz się na tym, czego właśnie chcesz się uczyć. Codziennie koncentrujesz się i masz wiele entuzjazmu, aby skupić się na tym, czego chcesz się uczyć. I chcesz się tego uczyć, ponieważ rezultaty tego, czego chcesz się nauczyć, są dla ciebie bardzo, bardzo pozytywne. Dzięki nim twoja przyszłość jest wspaniała. Zapowiada się wspaniale, coraz lepiej i lepiej. A teraz wyobraź sobie, że się uczyłeś. Przyswoiłeś wszystkie wiadomości, jakich potrzebowałeś i czujesz się pewny siebie, swobodny. Jesteś doskonale przygotowany i wyobraź sobie, że wykorzystujesz to, czego się nauczyłeś i osiągasz swój cel. Spójrz na swój cel w najbliższej, pozytywnej dla siebie przyszłości. Wyobraź swój cel w jak najbardziej pozytywny sposób. Wyobraź sobie, jak czujesz się wspaniale. Teraz wyobraź sobie, jak czuje się sportowiec, kiedy osiąga swój cel. Zagrał dobry mecz, przebiegł najlepszy czas, zdobył najwięcej punktów. Wyobraź sobie to, że jesteś znakomitym sportowcem. Osiągnąłeś wspaniały sukces. Wyobraź sobie, jesteś znakomitym sportowcem, osiągającym sukcesy, szczęśliwym i nagradzanym za swój wynik. Szczęśliwym i nagradzanym za swoje wspaniałe wyniki. Twoja praca się opłacała. Czujesz się wspaniale, cudownie, masz do siebie zaufanie i myślisz o sobie dobrze. Czujesz się wspaniale, cudownie, masz do siebie wielkie zaufanie. Myślisz o sobie bardzo, bardzo dobrze. Teraz jeszcze przez chwilę ciesz się swoim wyjątkowym miejscem. Potem ja zacznę odliczać od 1 do 10, a kiedy będę liczył, ty możesz zacząć powracać do pełnej świadomości i wrócisz, czując się wypoczęty, jak po bardzo długim odpoczynku. Powróć, czując się rześki i odprężony. Zacznij powracać powoli, spokojnie już teraz. 1, 2, powracasz.
3, 4, powracasz, 5, 6, 7, 8, 9, zacznij otwierać oczy, 10, otwórz oczy. Poczuj się wspaniale, bardzo dobrze, doskonale. Rześki, odprężony, zrelaksowany. Te wszystkie pozytywne sugestie się utrwalają w tobie jeszcze bardziej, głębiej. Wysłuchaj ten materiał tyle razy, ile potrzebujesz. Kiedy będziesz czuł, że twój proces nauki się osłabił, wysłuchaj ponownie. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania moich nagrań, udostępniania, aby móc pomóc również innym osobom. Dziękuję bardzo serdecznie, pozdrawiam, z Bogiem, cześć, pa.